Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma ACTIV. Wreszcie w naszych sadach zaświeciło słońce, co oznacza, że jest to idealny moment na przerzedzanie diramidem. Idealnym momentem na przerzedzanie diramidem jest moment, w którym działki kielicha unoszą się ku górze. Preparat najlepiej zastosować rano w temperaturze od szesnastu do dwudziestu czterech stopni. Najlepiej, żeby taka temperatura utrzymywała się również dwa dni po zabiegu. Aby wzmocnić działanie i poprawić wchłanialność preparatu, warto było dodać zwilżacz. W tym przypadku polecamy Adimel w dawce od litr do półtora. W sadach, w których mamy obawy o wiosenne przymrozki, możemy go zastosować na wierzchniej części korony. Możemy go również zastosować w młodych sadach oraz sadach, które wzrost drzew jest silny. Idealnie byłoby również go zastosować w kwaterach, e, z grupy Jonagolda, gdzie w zeszłym sezonie mieliśmy obfit-, e, słabe kwitnienie, w tym sezonie mamy obfite kwitnienie, aby znowu nie uzyskać przemienności owocowania. Znajdujemy się w kwaterze Mutsu, w której w dniu jutrzejszym będzie wykonany akurat ten zabieg. Zapraszamy po zakupy do sklepów ACTIV.